Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator. No i jak widzicie, nasze zenki sobie tutaj chodzą i rozkładają towar, który im zamówiłam. No i kochani, tak, myślę, że to co najważniejsze to jest już rozłożone. Z tego co pamiętam, bo graliśmy sobie oczywiście na live'ie na TikToku, to ja im tutaj pomogłam też roznieść i tam już wszystko jest na swoim miejscu. Także my sobie sklep otwieramy. Z nowości, jakie pojawiły się i które chciałabym Wam pokazać, to jest to przemeblowanie tutaj lodówek i zamrażarek, bo tego Wam chyba nie pokazywałam, tego nie widzieliście. Wcześniej te lodówki były w taką tutaj, powiedzmy, elkę zrobione, w środku były zamrażarki, ale wydaje mi się, że czas i pora na to, żeby tą strefę lodówkowo-zamrażarkową trochę powiększyć, bo coraz więcej tych mebli, tych lodówek jest nam potrzebne. Także tutaj mamy lodówki, tutaj jak widzicie zamrażarki i mamy nową licencję właśnie tutaj z rzeczami, głównie tylko z zamrażarek. Jest pizka, tutaj są jakieś, słuchajcie, potato popsy i było tak, tutaj mamy mrożone warzywka, mrożoną fasolkę, mamy też i lody, także tą, tą licencję kupiliśmy na live'ie i teraz słuchajcie, już mamy meble naszykowane na kolejną licencję, licencję alkoholową. Kupiliśmy sobie już meble i teraz zbieramy pieniążki tak, żeby wykupić licencję i starczyło nam na wszystkie produkty do zamówienia. Także dzisiaj, słuchajcie, sobie może na to zarobimy w dzisiejszym odcinku. No zobaczymy, zobaczymy. I czy jak to tutaj? Nie, no kropelka nie jest żółta, także bardzo się cieszę. Chyba nic do sprzątania nie mamy. I teraz tak, czy, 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 czy... Muzyka? Muzyka chyba nie gra, bo ja tam mam przyciszone. Mamy cały czas muzykę na zero, ale ja im chyba tak czy siak do tego kompa muszę iść włączyć tą muzykę, odtwarzać. Tak, widzicie? Muszę im kliknąć, żeby oni słyszeli tą muzykę. Chłopaki tutaj zanoszą na magazyn. No i słuchajcie, znowu oni mnie olewają, moi klienci mnie olewają i oni wolą chodzić do kas samoobsługowych niż do mnie. O, i syf robią. No butelka tutaj leży bardzo nieładnie z waszej strony, drodzy państwo. Klient czeka na moją pomoc. No tak, no po pomoc to są pierwsi, ale żeby przyjść do mnie, dać mi trochę pokasować, to gdzie tam? O, pan jest, dobra. Pieprz, ostry sos i herbatka. I mamy pięćdziesiąt jeden. Dziękuję bardzo. Nadal mamy te ceny podniesione tak o te złoty pięćdziesiąt dwa.
Złote dolary, <laughs> no dolary, ja tu mam spolszczenie, więc mówię, że mamy złotówki, o, akurat złotówki, złotówka dla pana i na razie to utrzymujemy, nie zmniejszam, może gdzieś tam wiecie, jak codziennie te ceny się zmniejszają, to już tak robię, żeby było bardziej mm, ten dolar pięćdziesiąt więcej, a nie dwa, tak, tak w ten sposób ewe-, o, ewentualnie, ale niżej niż ten dolar pięćdziesiąt myślę, że raczej schodzić przynajmniej na razie nie będziemy. Tutaj złotówka dla pana. No, tutaj mamy puste półeczki nadal, czekamy na jakąś licencję, która będzie mogła tutaj nam wskoczyć, ale mówię, no następna jest właśnie ta alkoholowa za dwanaście i pół tysiąca, a kolejna to, słuchajcie, nawet nie wiem, bo zanim my na nią uzbieramy, to też trochę minie. No i biorą te nowe mrożonki. Super, cieszę się, siedemdziesiąt dwa. Ja myślę, że no byśmy musieli tak, żeby kupić tą licencję, to jest dwanaście i pół tysiąca plus, no ja taki myślę, że no ponad piętnaście, około szesnastu byśmy musieli mieć zarobione, żeby starczyło nam na zakup produktów tych nowych, jak i tych, który, które już mamy na sklepie, a, ale nam brakują. No to... Hmm. No mamy czternaście, już dopiero jest piętnasta tutaj, no zobaczymy, słuchajcie. Ja też mogę to oczywiście źle obliczyć, najlepiej to by było, jakbyśmy mieli tak około osiemnastu, to byśmy mieli pewniaka, że, że na pewno nam starczy. Czy gdzieś tutaj coś leży? Chyba, chyba nie. Ja Was, kochani, oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, żeby być na bieżąco z odcinkami, a łapeczki, słuchajcie, zostawiajcie łapeczki, bo łapeczki to jest taka pomoc dla mnie w zasięgach i będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli je zostawicie. No i zapraszam też właśnie na TikToka, na którym ogrywamy sobie e, supermarket na live'ach. O, patrzcie, jak oni dzisiaj mi tutaj dają wyliczone i w ogóle jakie fajne kwoty są, jak nie mamy takich tych, wiecie, groszówek, coś tam siedemdziesiąt groszy, trzydzieści, dwadzieścia, tylko zawsze staram się zrobić albo tak zaokrąglić, nie? Albo powiedzmy do tej dychy, albo dycha pięćdziesiąt, siedem pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. O, dobra, dobra, słuchajcie, ponarzekałam na nich, że nie przychodzą. Aha, ale tylko z papierem. No dobra. No ale zawsze coś, zawsze coś. Dlatego ja myślę, że my chyba tego pracownika w najbliższym czasie, bo nie chcę mówić, że nigdy, ale w najbliższym czasie mieć nie będziemy, bo on mi zabiera radość z życia. <laughs> Radość z prowadzenia tego sklepu. Zapraszam do kasy, zapraszam. Pójdziemy się rozejrzeć, bo ja tak rzadko tutaj, powiem Wam, wyskakuję spojrzeć. O, tu mnie już wołają. Jak tam sytuacja, wiecie, na półkach.
I tutaj już słyszałam dzwonek, ale pani tylko sushi, pani tylko sushi. No dobrze, zawsze coś. Tu byśmy mogli to zamówić. Która to jest tam po osiemnastej dopiero. Dobra, zamówmy to już teraz. To może na razie nie. Tutaj sushi jest git, jajca, jogurty. Jogurtów nie kupują za bardzo. Ten mimolet możemy też mm, zamówić. Tutaj, dobra, a w tych zamrażarkach tu zamówimy. O, patrzcie, warzywka jak się sprzedały. Super. Cieszę się bardzo. Dobra, na razie tak zamówmy, bo już widzę, że ktoś tutaj czeka. Ale mi się podobają te różowe napoje, w ogóle te nowe. Tam znowu jakieś śmieci leżą. Ten pomarańczowy też jest fajny napój, dziewięć pięćdziesiąt. Dobra, dzień dobry, dobry wieczór. No i zero, dziękuję, życzę pani miłego wieczoru. O, no, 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 drodzy klienci, co tu się dzieje? Czy wy u siebie w domu też taki syf robicie? Myślę, że nie. Także proszę u mnie też nie robić. Dobra, tu pizka jeszcze jest, oni to zaraz będą dokładać. Może ja im nawet tyczkę pomogę. Co my tutaj mamy? Warzywka, warzywka, warzywka. O, kurczaczki jeszcze. Kurczę, ja nie sprawdziłam. O, brak miejsca. To czekaj. A już jest dwudziesta pierwsza, no nic. To sobie y, rzucimy. Y, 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 gdzie to było? Tu jesteś. Kobito, nie widziałam cię w ogóle. <laughs> E, pięćdziesiąt groszy. Dobra, ile mamy? No szesnaście prawie. Myśl, ojej, myślę, że do tych szesnastu, no to dociągniemy chyba, nie? No byłoby, słuchajcie, już wstyd, jakbyśmy tego nie zrobili, ale i tak, kurczę, ja się cykam, wiecie, że mi na coś po prostu zabraknie, ale najważniejsze, że sobie ogarnęliśmy meble, bo na to już teraz pieniążków wydawać nie musimy. O, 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 dzień dobry, dobry wieczór, karciocha. sto siedemdziesiąt jeden, no mamy szesnaście, trzy, ile kaw, pan tu robi ładne zapasy, ja widzę płatki dla dzieci, no super, sto czterdzieści sześć pięćdziesiąt, dziękuję panu serdecznie, życzę miłego wieczoru. No to teraz słuchajcie, drodzy klienci, do siedemnastu tysięcy, do siedemnastu tysięcy mm, proszę dobić, a ja w tym czasie sobie umyję tutaj szybki, bo widzę, że są zabrudzone. I dzwonek słyszałam, pan mnie woła, kolkę kupił na wieczór, może do whisky? <laughs> Jeszcze whisky powinniśmy mieć. trzydzieści osiem, dziękuję. Ej, trzy brakuje, no mam, nie no dobra, jeszcze tu będzie, będą, będą chyba. No, proszę mi tu ładnie kupić. Do siedemnastu. Dobijemy, dobijemy. Tam pan poszedł do samoobsługowej, a co tutaj mamy? Te takie, te, dobra, to ja już pamiętam, gdzie one są, nawet tutaj. No zenki się obijają, jak ja ich nie przyspieszę, to oni są tacy wolni, ło Chryste, dramat. No ale dobra, na ten moment niech sobie tam chodzą powoli, bo nie jest mi już potrzebne przyspieszanie ich. Panowie kończą zakupy. Tu już jest sto trzydzieści, tu sto piętnaście, sto trzydzieści sześć, sto czterdzieści pięć, sto dwadzieścia dwa. Dobra, No pie... Uuu, ile lodów. Ej, takiego rożka to ja bym chyba... Nie, bo jest waniliowy. O, tu jeszcze pan, dzień dobry, dobry wieczór, nie zauważy... A pan taki sam? Nie, chyba. Nie zauważyłam. No cieszę się, nawet może siedemnaście i pół będziemy mieć, patrzcie. Ile tam wydałeś? sto dziewięć. Nie, nie będziemy mieć. No to co? Nic nie szkodzi. Patrzymy, czy nikt tutaj się za półkami nie schował i kończymy dzień, kochani. Klient... Wow, mamy więcej klientów niż zawsze. Zobaczcie, zawsze kręciliśmy się, pamiętacie? siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem tych klientów, dzisiaj osiemdziesiąt trzy. Czyli to, że mam wyższe ceny, to nie, nie jest tak, że oni do mnie nie przychodzą, tak? Co prawda, no za drogo było sto, sto pięćdziesiąt osiem razy, ale ja już na to nie patrzę w ogóle. dwa i pół tysiąca mamy zysku i mamy siedemnaście i pół tysiąca. No to, kochani, myślę, że... Czekajcie, im to zostawię, że my sobie tą licencję kupimy. Że my sobie tą licencję kupimy, bo dlaczego by nie? Tylko, no właśnie, no właśnie, bo my tu jeszcze mamy raty. No i już mamy szesnaście. I jeszcze rachunki. No. I co to teraz będzie? Co to teraz będzie? Czekajcie, nie, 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 nie. Ja tutaj sobie osta-, aj, przeklikałam. Ostatnia zmiana. trzy dwadzieścia pięć to zróbmy cztery pięćdziesiąt. Makaron uszka poszedł w dół. siedem szesnaście to zróbmy osiem pięćdziesiąt. Tu zrobimy dziewięć dziesięć. Yy, tutaj mamy ten napój. trzy pięćdziesiąt to zróbmy trzy dwanaście to zróbmy cztery pięćdziesiąt. A jeszcze jak tam sytuacja tutaj? Yy, dobra, wiecie co? Ja sobie najpierw zrobię takie te tyci, tyci zakupy. I, i, i tu sobie dokupimy, bo w miarę, w miarę mam tych produktów. Ale są właśnie niektóre takie, gdzie no muszę zamówić. Nie ma, że, że tego nie zrobię. Tabletki do zmywarki, dobra, czternaście niech jeszcze zostanie. W razie czego zamówimy w trakcie dnia. Tu mamy piętnaście, więc ja zamówię kurczaka. Kawka może jednak to piętnaście niech zostanie. Makaron szesnaście też nie ma tragedii. Ta musaka, kurczę, ona jest droga. Zostawmy na razie. Małe sushi też jest drogie. No tutaj już to musimy y, zamówić, to, to piwo. Beczkę tak samo. Zamówimy, zamówi... No zobaczcie, mąki to trzeba z dwa razy zamówić tutaj. Pieprz też zamówimy. Środek czyszczący, o, papier toaletowy ten też trzeba dokupić. I jak to tutaj na dole wygląda. Dobra, chłopaki, ja wam już kupuję, zanoście to sobie. Napój gazowany, napój gazowany, groszek zostawimy, no lody dokupimy, te lody też dokupimy. No i dobra.
Zostaje nam piętnaście tysięcy, więc na luzie. Kochani, e, licencja i mamy tutaj, a kolejna to jest parmezan, ser, śmietanka kremowa, makaron, czyli tu są lodówki. Jogurt kolejny, wow, czyli cztery rzeczy do lodówki, makaron, ryż, cukier trzcinowy, więc w sumie, bo ten sklep powiększy nam się właśnie po tej prawej stronie, czyli tam, gdzie są te makarony, ryże. E, ja trochę na to marudziłam na live'ie. E, I jeszcze muszę się zastanowić, jak to ogarnąć, bo nie chciałabym robić takich tych korytarzy chyba nad, przez całą długość sklepu. Ale tu jak mamy kolejne licencje, które i tak będziemy musieli dać na tamte półki, no to w sumie może nawet dobrze, że, że się w tamtą stronę powiększa. Tylko właśnie będę musiała pomyśleć, jak to z tymi półkami je poustawiać, bo nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, bo on pójdzie znowu do przodu, ten sklep, więc półki znowu też pójdą do przodu i będzie się tworzył taki długi, długi korytarz, a chyba tego bym nie chciała. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, kupujemy dwanaście i pół koła. Pięknie. <laughs> I teraz ja bym chciała wyłączyć moich pracowników, co bym mogła sobie ten towar na półkach poukładać. Mam nadzieję, że oni chociaż tyczkę tam roznieśli, że nie będę musiała tego nie wiadomo jak szukać. Czyli mamy znowu buteleczki. Tutaj to takie jak tamto, tylko inne. To takie jak tamto, jakby w pudełku. Kolejne mamy w beczce. Kolejną flachę. O jest, patrzcie, mówiłam, że ten, że brakuje whisky, no to mamy. I wino. No dobra, to kupujemy, poroznosimy, ustalimy sobie ceny i, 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 i zobaczymy. Dobra, mamy kolejną beczkę. Tylko czekajcie, ja sobie tu bym chciała, połóż mi na chwilkę, dziękuję. Chciałabym sobie zapalić światełko. No to będziemy robić, wiecie, beczka do beczki. O, i te też będzie fajnie, dobra, czekajcie, czekajcie, bo te też, widzicie, są w nowościach, tylko one są tam w innym jakimś, nie wiem, czym, kolorze, smaku, czy, czy o co tam chodzi. Także przełożymy sobie, żeby one były koło siebie ze sobą na jednym mebelku. O, dobra. No i widzicie, teraz to pudło to nam tak wszystko ułatwia. Tak wszystko można szybciutko sobie poprzenosić. I tak, tu mamy miejsce na kolejną flaszkę, tu mamy na kolejną beczkę, to sobie pościągam. No i dodajemy beczki tu. Nie tu, tu. Ok, i tutaj ustawimy też, żeby było wiadomo. I cena, no ciekawa jestem, dwadzieścia sześć pięćdziesiąt sześć, wow! No to zróbmy dwadzieścia osiem. No, no super. Dobra cena, podoba mi się. Podoba mi się. To weźmy teraz te takie, czy ja znajdę te, o te właśnie, o to mi chodziło.
Już sobie dołożymy do tych. Trzeba jeszcze będzie domówić, bo mamy za mało sztuk, ale ja sobie chciałam tak, o wiecie, rozłożyć te szczególnie beczki. I tutaj jaka jest cena? trzynaście zero cztery, no to zróbmy czternaście pięćdziesiąt. No tutaj troszeczkę mniej, ale okej. Karton wyrzucimy i teraz bym chciała flaszkę tutaj, dobra. Dobra, kładziemy tutaj, tutaj, tutaj i jak to wygląda teraz cenowo? trzynaście siedemdziesiąt, no to myślę, że piętnaście zrobimy. piętnaście. No i git, ej. Fajnie, że nam to się tak, wiecie, udało fajnie poustawiać. Tu mamy whisky, więc whisky pójdzie razem z e, winem na mebel. Tutaj i tutaj. Oho, super. dwadzieścia dwa trzydzieści dziewięć, to zróbmy dwadzieścia trzy, czekaj, nie piszę. dwadzieścia trzy, pięć, halo, kropka, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, dobra. I zostało nam jeszcze tylko chyba winko, prawda? Chyba tak. A to? Jeszcze piwko. To jeszcze do lodówki. Dobra, tutaj damy wino. Nie, ale nie, wiecie co? Ja myślę, że wino powinno mieć całą półkę. <laughs> Myślę, że na to zasługuje. piętnaście dwadzieścia siedem to zróbmy siedemnaście. Myślę, że tak. Myślę, że wino na to zasługuje. I tu mamy jeszcze to piwerko, czyli lecimy do lodówki i tu mamy tylko jedną półkę na to. Aj, niedobrze, niedobrze. Może bym musiała dokupić jeszcze jedną. No i lepiej by było, jakby były zielone pod zielonymi, ale dobra, zostawmy to na razie tak. Ja ich włączę. Nie, ustaliłam ceny. Wszystkie ceny ustaliłam? Tutaj tak, whisky tak, ale piwka nie. Dobra, dwa zero dziewięć to zróbmy trzy pięćdziesiąt. Ja ich włączę i jeszcze tak muszę domówić na pewno beczkę. Muszę domówić yy, tutaj flachę, może whisky i wino, żeby nam nie zabrakło. Dobra. Yy, domówmy to piwko, domówmy... Dobra, domówmy wszystko. Domówmy wszystko po razie. Ok, i muszę ich włączyć, żeby mi wszystko pozanosili. Pracuj, pracuj, pracuj. Dziękuję. I tutaj tak, musimy mieć dwadzieścia regałów, żeby mieć kolejnego magazyniera. Wow. To musiałabym, słuchajcie, kupić te regały.
Potem je postawić, zatrudnić pracownika i wtedy ewentualnie je schować. Bo my nie mamy miejsca na magazynie na to, żeby mieć tyle regałów, to raz. Dwa, nie potrzebujemy mieć tyle regałów, bo ja nie mam tyle <laughs> zapasu na magazynie. A w sumie kolejny, kolejny, kolejny magazynier by nam się przydał, no nie ukrywajmy. Aha, tu jeszcze mamy te. Dobra, ja może polecę z tym sokiem, już sobie otworzyliśmy sklep, ale to chyba jest na maksa, co? Chyba tak. Dobra, no to git. No to git, no to czekamy za klientami. Jeszcze zobaczę z tą beczką, jak tam wygląda, bo nie pamiętam, ale jest na maksa. Także dobra, chłopaki to już na magazyn widzę, e, zaniosą. Trzeba by też było dokończyć tą podłogę, oczywiście, że tak. To się też tutaj wala. Tu mamy półkę, mamy jedną półkę magazynową, więc trzeba by ją było y, najwyżej otworzyć. To byśmy mieli trzynaście, więc brakuje nam siedem. No nic, no pomyślimy, bo na to też trzeba mieć pieniądze, a u nas akurat z tym, y, jak na ten moment jest kiepsko. <laughs> No, także jakby powiększenie poszło w tą stronę, no to pod kolejną licencję idealnie. Idealnie, tylko ja nie chcę, wiecie, żeby się... Kurczę, nie wiem, nie wiem w sumie teraz już. Żeby tak, wiecie, było, że szło się, szło, szło, szło. Nie wiem, jak, jak wielki w ogóle będzie ten sklep, ale na razie mm, innego pomysłu nie mam, a tak mi się podoba. Więc w sumie, wiecie, powiększymy, sprawdzimy, jak to będzie wyglądać. Coś chciałam sprawdzić i wtedy będziemy myśleć. Aha, bo chciałam zobaczyć, czy jest muzyka włączona. No teoretycznie jest. Ktoś tam mnie woła przy kasie samoobsługowej, więc już lecę pomóc. I tutaj też już słyszę dzwonek, także o, widzę, lody się sprzedają. czterdzieści dwa. Dziękuję bardzo. Jak tam z czystością naszego sklepu? Może wezmę, no właśnie, wezmę mopa i zobaczę, czy nam się tutaj coś nie pokazuje. Tutaj jest na razie ok, tutaj jest ok, tutaj też, tutaj też. No pięknie, pięknie dbamy o sklepik. Jest czysty, śliczny, świeżutki i pachnący. <laughs> Trochę ich chyba, o, przyspieszę. Niech szybciej chodzą. To nie spacerek, to praca. <laughs> Dobra, pan kartą sto trzy, dziękuję bardzo. Tam sobie na razie radzą na tych samoobsługowych. Tutaj musimy wytrzeć podłogę. Dobra, tutaj już nic nie trzeba, także zobaczmy, jak się prezentują. Ej, ale ja to domawiałam, to co oni? Czemu oni mi tego nie ten?
Nie przynoszą tu? To nie, tak mało mamy? Nie ma więcej? Ej, to lipa. Ja bym chciała, żeby cały mebel był. Dajcie no mi to. Wszystko ma być tutaj. Pani mnie prosi o pomoc, także pomogę. Zobaczymy, czy oni w tym czasie zdążą tam e, dołożyć te winka. Wow, czekajcie, czekajcie, zobaczymy, jaki to będzie rachunek. No już mamy dwieście czternaście, super. Ja to muszę po swojemu. To jest towar luksusowy. <laughs> To musi być ułożone idealnie. Dobra, rzucę im, żeby wyrzucili. Wiem, nieładnie z mojej strony. O, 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 jeszcze, jeszcze. I mamy kartę sto dwanaście i zapraszam kolejnego pana. Karta dwadzieścia sześć, słabo. Słabo, proszę pana, dzisiaj. O, dobra. Mop. Mop, mop. I słyszę, że dzwonią po mnie. pięćdziesiąty ósmy poziom mamy w połowie. Więc słuchajcie, idziemy jak normalnie burza. Szybciutko nam to idzie, powiem wam szczerze. Ale jeszcze do, do setki, czy tam do dziewięćdziesiątego dziewiątego, jeszcze trochę przed nami. Jeszcze trochę pogramy. A potem mam zamiar sobie pograć właśnie w tą grę, ale z modami. Zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda, te inne produkty i w ogóle. pięćdziesiąt. Dziękuję bardzo. Ej, czy jeszcze nikt nie kupił wina? Czy ja tego nie zauważyłam? Drogie panie, na co czekacie? <laughs> Eee, osiemnaście pięćdziesiąt, dziękuję. I lecimy tutaj do pani, która się zagubiła w swoich produktach. Okej. Czy tutaj ktoś przyjdzie? No jakie ładne są te napoje i jeszcze te lody do tego uroczo. <laughs> dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, dziękuję. No, piwko pani kupuje, a winka pani nie weźmie, no jak to? Ryżu zapas sto dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt, dziękuję bardzo. No co takie biedne tu stoją. <laughs> Albo wiecie, albo kupują w samoobsługowych. O, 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 trzeba posprzątać tutaj. Nic nie może nam tutaj leżeć na podłodze. Co tu jeszcze jest? No nie, no bo ktoś ukradnie ten karton, Boże, zenki. W ogóle nie dbacie o porządne produkty. Gdzie to mogę? Do góry. Proszę mi to teraz posprzątać tutaj. Karta sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Dziękuję. O, tam znowu coś leży i ten karton. Boże, bo zanim oni by to posprzątali, to wiecie co? Dawno bym skończyła nagrywać odcinek chyba. Nie, idę, idę, idę. Chipsy na wieczór? No, w sumie najlepiej. <laughs> Najlepiej się je chipsy wieczorem. Nie ma co się oszukiwać. Jak tam sytuacja na półkach? Już nic raczej domówić nie zdążę za bardzo, ale myślę, że do końca dnia, do końca e, wszystkich tych naszych klientów. O, tu jest brudno, to nam spokojnie wszystko powinno wystarczyć. Dobrze, tutaj pomożemy pani, jak już jest. O, pani bierze wina! Zobaczcie, to dwa. No pani się zna na rzeczy i już panią lubię. Zapraszam ponownie, następnym razem będzie rabat. <laughs> A pani dobrze, tutaj soczki, jajca, jakieś szyneczki, sushi. Uuu, tu będzie. A myślałam, że gruby jakiś rachunek będzie, a tu taka średniawka, bym powiedziała. Dobrze, kurczaczki są, jak tutaj wygląda git. No i przychodzą, przychodzą do mnie, zlitowali się trochę, wiecie? I zero reszty. Piękna sprawa. No i już mamy siedem tysięcy. No to słuchajcie, chyba nie jest tak źle, co? Chyba aż tak źle nam nie idzie. No jeszcze trochę i będziemy mogli mieć kolejną licencję, ale to już trzeba będzie ten sklep powiększyć, wiecie? Wydaje mi się, że tak, żeby już tego nie pchać byle gdzie, bo tu teoretycznie mamy dwie półki mm, wolne, ale to nam nic nie da. I tu chyba jeszcze jest jednak, o której zapomniałam, tak, ale no na chemii nie będę kładła ryżu. Chcę już to tak, o, wszystko ładnie. No i jak pociągniemy ten sklep dalej, to już wtedy przy tych drzwiach tych półek nie będę ustawiać, bo widzicie, jak to tutaj wszystko jest e, krzywo. Dobra, czy ktoś jeszcze jest? No są, są, także czekamy, aż przyjdą. Ja się tak kręcę, bo nie lubię, jak tu jest brudno i ciągle patrzę, czy coś nie leży. Dobra, stanę już sobie za kasą. Czy pan... No ej. <laughs> No ej. No i te nasze, słuchajcie, szyldy mm, są. Trzeba jeszcze będzie zrobić tutaj na mrożonki. No i chyba na razie produkty sypkie, mamy chemia. No tu by można było zrobić kawa, herbata na przykład. Ale to jest to, że te lampy nam też przeszkadzają, nie? Że trzeba to, wiecie, tak sobie wsadzić pomiędzy te lampy, te szyldy. O, tu ktoś kupuje wino, pan. No, dla pana też rabat przy następnych zakupach. dwa procent. <laughs> Dobra, tu już są tylko nasze zenki, więc tylko osoby przy kasie obsługowej, samoobsługowej. Także dwóch panów jeszcze się tutaj kasuje. No i będziemy mieć, kochani, osiem tysięcy ponad. Super, super, super. Bardzo dobrze nam idzie. Można by jeszcze było pomyśleć może o kolejnej kasie samoobsługowej. Dajcie znać w komentarzach, czy, e, czy kupować, czy jednak poczekać, bo raczej kasjera to ja kolejnego nie chcę mieć. Znaczy nie chcę na pewno mieć, ale nie mówię, że nigdy, bo to wiecie, <clears throat> różnie bywa, potem zdanie się zmienia. osiemdziesiąt dwóch klientów, brak produktu nawet mieliśmy jeden, o ciekawe czego. E, no jesteśmy na minusie, bo wykupiliśmy tą licencję, jeżeli chodzi o zysk. No i mamy osiem koła. Także dobra, idę sobie za pamięci jeszcze na koniec odcinka, kochani, wszystko popłacić, żeby nie zapomnieć, bo ostatnio na, nawet na live'ie zapomniałam popłacić e, raty i potem musiałam płacić chyba trzy albo cztery naraz. Dobra, zostały nam trzy raty, super, więc pewnie na kolejnym live'ie już sobie to skończymy, zakończymy ten kredyt. No i jeszcze ceny. Mamy butelka wody, to zróbmy cztery. I ser mimolet to zróbmy pięć.
No dobra, niech mają. Także kochani, ja lecę przed sklep standardowo. Muszę na chodniku stać, żeby mnie znowu samochód nie potrącił. Standardowo się z Wami pożegnać. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i na live'ach na TikToku. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.